Mimo kiepskiej organizacji atak czterech korpusów zmusił wroga do odwrotu na linię od Jakowlewa do Teterewina. Tymczasowo ich postęp w kierunku Prochorowki został powstrzymany. 11 lipca korpus Hausera przeszedł kolejne 5 kilometrów, zajmując sowchozy Komsomolców i Oktiabrski oraz wzgórzę 252, wywierając nacisk na sowieckie oddziały. Pod wioską Wasiliewką, Andriejewką i Michałowką ugrzęzły okrążone siły drugiego korpusu czołgów w rejonie rzeki Psel, gdzie dywizja grenadierów Totenkopf szykowała przeprawę. Dowództwo frontu woroneskiego zdołało powstrzymać Niemców i utrzymać Prochorowkę, ale sytuacja była wciąż niepewna. Za pozwoleństwem dowództwa naczelnego zdecydowano o kontrataku 12 lipca. Już 6 zdecydowano o przeniesieniu dodatkowych sił z frontu stepowego pod komendę Watutina. Rozkazano im skoncentrować się na sekcji Obojan-Prochorowka oraz na południowy zachód od Starego Oskołu. Maszerując o własnych siłach, te świeże armie dotarły na miejsce 8 lipca. 9 Piąta Gwardyjska została zepchnięta w kierunku Prochorowki, straciwszy 1/3 721 maszyn podczas długiego na 350 km marszu. Po zajęciu sowchozu Oktiabrski Piąta Gwardyjska Armia przesunęła się na północny zachód od Prochorowki. Jej siły posłużyły do załatania wyłomów poczynionych przez grupę operacyjną Kempf, co pochłonęło sporą część sprzętu, aż 161 czołgów. Pozostałe 368 maszyn skoncentrowano na samym środku i miały stanowić siły pierwszego rzutu w nadchodzącym szturmie. Późne przybycie posiłków, braki w komunikacji, niedostateczny zwiad oznaczały, że ostrzał artylerii przeprowadzono pobieżnie. O 8:30 Piąta Gwardyjska ruszyła do ataku na sowchoz Komsomolców i dalej, na kierunku Jakowlewo-Łuczki. Od wieczora 11 lipca byliśmy podekscytowani nadchodzącą akcją. O północy byliśmy na pozycjach i czekaliśmy na rozkaz do ataku, ale rozkaz nie przychodził. 32. Brygada wyposażona całkowicie w 34 miała zaatakować jako pierwsza, przecierając szlak dla całego 29. Korpusu. 25. Brygada była po lewej, 31. miała ruszyć za nami. Nie mieliśmy żadnych danych wywiadowczych, więc mogliśmy tylko zgadywać, z czym przyjdzie się nam zetrzeć. Drugi batalion wzmocniono trzema Su-122, a oficer z pułku dział samobieżnych do późnej nocy siedział w dowództwie brygady.
Kuchnia polowa przyjechała przed świtem. Rozdano nam oficerskie racje. Ja swoją porcję zdałem załodze. Nie byłem głodny przez te nerwy. Wielu złożyło podania o dołączenie do komsomołu i partii przed bitwą, a oficerowie polityczni dali pokrzepiające gadki naszym załogom. Wreszcie o 8 rano artyleria odezwała się i dostaliśmy rozkaz, by ruszyć maszyny. Dowódca batalionu, major Iwanow, wychynął z wieżyczki i dokładnie ocenił kolumnę marszową. Pięścią pogroził jednemu z czołgistów, a potem zniknął pod włazem. Katiusze zawyły nad naszymi głowami. Zaczęło się.
Сталь, сталь, сталь.
Witajcie zatem w kolejnej misji. Tym razem widzimy się z powrotem w czołgach T-34. I będzie to wreszcie misja, <clears throat> w której szykujemy się na samobójczą szarżę. Desperacja dyktuje sytuację pod Prochorowką. I ta desperacja objawia się w planach, które są coraz bardziej skuteczne de facto w powstrzymywaniu Niemców.
Я Вепрь-1. Всем за мной!
Ale też <clears throat> zobaczymy, jakimi bezwzględnymi przeciwnikami są Niemcy i co Sowieci musieli robić, żeby ich powstrzymać. Jest to też pierwsza misja, gdzie po prostu będziemy starać się przeżyć, ale nikt nie przeżyje. Nikt nie przeżyje. Tak jak zresztą się to chyba skończyło. Znaczy chyba, że ktoś uciekł, prawda, z wozu. A czeka nas bardzo długi marsz. Jak tutaj widzicie, żeby powstrzymać Niemców, <clears throat> część sił ściągnięta na front jako posiłki ruszy ze strony Prochorowki prosto na ich uderzenia, tam gdzie mamy te drzewka, tak, tam na wzgórzach. My ustawiamy się za naszym dowódcą. <clears throat> Drugi zespół będzie nacierał po naszej lewej stronie. A my wykorzystamy tą sytuację żeby zrobić bardzo długi przemarsz pomiędzy siłami wroga, zaraz pod ich nosem i ugodzić hen głęboko w ich zaplecze. Pozbawić ich zapasów, paliwa, wsparcia artyleryjskiego, amunicji, etc., etc. Generalnie sprawimy, że czołgi, którymi oni operują, bardzo dobre czołgi, Panzer czwórki, trzeba przyznać, że to <clears throat> mimo tego, że Sowieci coraz bardziej zyskiwali ten parytet technologiczny, no było im nadal daleko, to ten upgrade Panzer czwórki na ten z długą armatą naprawdę zrobił swoje. I no cóż, Sowieci to naprawdę poczuli. T-34 już nie był taki o, pochyły pancerz, prawda, odbija wszystko, gówno prawda, już nic nie odbijał. No, zresztą to i tak był niewiele mocniejszy, a Shermany miały to samo, więc pff, whatever. Ale my zaraz będziemy tutaj odbijać i udamy się na ten długi marsz, najpierw na południowy zachód.
Барс-1. Я Вепрь-1. Следовать за мной. Остальным продолжать движение.
Jedziemy kolejne kilka długich minut. Po naszej prawej stronie widzimy hen tam towarzyszy nacierających na pozycję Niemców, a my zaś próbujemy się ustawić. Jak widzicie, ten lasek tam przed nami, który rośnie wzdłuż takiej drogi. Schowamy się zaraz za krawędzią tej drogi, która jest tam na takim nasypie ziemnym, i korzystając z tej osłony postaramy się przecisnąć na tyle głęboko za linię wroga, żeby go ugodzić. A przejechaliśmy drogę. <clears throat> Tutaj jest, właśnie, tutaj jest linia kolejowa, to jest ten nasyp, o który mi chodziło. I jak widzicie, mamy tutaj lekkie obniżenie. To jest wielka zaleta tego silnika symulatorów lotniczych. Jak widzicie, jeżeli chodzi w ogóle o grafikę, no to ona nie jest może jakaś bardzo porywająca, ale ja to kilka razy poruszałem. Okej, chłopaki jeszcze jadą, troszkę na nich poczekajmy. Ja to wielokrotnie poruszałem przy omawianiu w ogóle z engine'ów symulatorów. Dlaczego one są takie bardziej oszczędne graficznie, jak chociażby Steel Beast i inne? Właśnie dlatego, że w przeciwieństwie do gier, które są zamknięte na małych levelach, ale mają dużo detali, symulatory muszą pokazywać nam ogromne połacie terenu.
Czasami dziesiątki kilometrów. W szturmowiku jest to chyba maksimum 120 kilometrów, jakoś tak. Terenu, który jest renderowany. Więc niech to przejdzie wam przez głowę. A my kontynuujemy nasz marsz, chłopaki i dziewczyny. Bierzemy przed siebie. I tu widzimy, że tam po lewej też jest osada. Tam jest też jeden sowchoz, który z kolei atakują inne nasze jednostki. I to ma cały cel związać Niemców z jednej i z drugiej strony. Tak, żeby oni nie zwracali na nas uwagi.
Командир, слева танки и орудия противника.
No właśnie.
Я Вепрь-1. Отставить. Продолжать движение.
Tak jest. Odstawić. Kontynuujemy marsz. Choć moglibyśmy tam pomóc i pewnie zrobić jakieś niemałe uszkodzenia, zwrócilibyśmy na siebie uwagę. A patrzcie, jak jesteśmy ustawieni. Po tej stronie, bo tam po prawej mamy Niemców, może się schowajmy. Dojeżdżamy tutaj wreszcie do drogi, co nam troszeczkę przyspieszy, bo generalnie w terenie to T-34 tak 26 km, ale na drodze to tak solidne 40, więc złapiemy tutaj naszych chłopaków i zaraz do nich dołączymy. W zasadzie docieramy już do celu. Tam za drzewami mamy ten sowchoz. Gdzieś jakieś insze pozycje. Więc jedziemy jakieś 20 minut albo i pół godziny. Kawał drogi, wyobraźcie sobie. Ale niedługo powinniśmy się przygotować. Wydaje się, że już dotarliśmy na miejsce. Tak jest. Robimy zwrot i zarządźmy naszym chłopakom. Formacja linia.
Я Вепрь-1. Всем занять исходную.
Zabieramy pozycję, przygotowując się do szerokiego natarcia. <clears throat> To jest ten sowchoz komsomolców, czyli to jest takie gospodarstwo rolne zarządzane państwowo, które realizowało te plany. W przeciwieństwie do były sowchozy i kołchozy. Kołchozy to były spółdzielnie. A sowchozy to właśnie były te duże gospodarstwa, gdzie w takim kolektywie robotnicy pracowali, wypełniając plany, które nigdy się nie udawały. Congrats.
В атаку! Вперед!
Tak jest. Nacieramy przed siebie i od razu ekwipujemy sobie, dajmy też im rozkaz, żeby jak coś to otwarli ogień.
Я, Барс, 8, 7, огонь!
Ale generalnie, moi mili, łapiemy amunicję wybuchową, odłamkową na 3 i łupiemy wszystko, co mamy na drodze. Jakieś ciężarówki. Bum. Tu są chyba dział. Aha, no właśnie.
Я, Вепрь, 1, цель уничтожена. Я, Барс, 5, вижу цель. Грузовик, стоит на 12 часов.
Pozbądźmy się ich, bo oni grożą naszym towarzyszom,
Удаление 700 метров. Бронебойным. Работают.
jak i nam, ale dobrze
Я, Барс, 5, цель уничтожена.
wpasowany, odłamkowy, odłamkowym ładu, jakby to się powiedziało. Ja się nie mogę doczekać i mam nadzieję kiedykolwiek, że goście od Iła wypuszczą coś bardziej z jakąś mapę polską. Gdzieś w przyszłości, please. Bo jakbyśmy mieli te 34,85, to wiecie, nie?
Я, Барс, 5, цель уничтожена.
102 <laughs> na burcie. I tak.
Я, Вепрь, 1, цель уничтожена.
Grigori wraca do Gruzji, Terefere. <clears throat> A my jadymy. Lufo w krzokach. Tak jest. Ulubiony Ślązok. Poza Jakesem. Haha. Takim streamerem Original War'a i innych rzeczy. Polecam zresztą. Może kanał jego dodam w podpisie. Bardzo przyjemny człowiek. No i takich niszowych youtuberków, streamerków bardzo, bardzo polecam.
Артиллерия на 2 часа. Удаление 600 метров.
Szczególnie takich właśnie niszowych gierek.
Осколочно. Работаю.
<clears throat> Bo wtedy jest coś ciekawego, co można urozmaicić sobie czas, a nie tylko klepanie tego samego, co wszyscy inni robią. Co ja zawsze propsuję. Ale generalnie, wracając do tej oto misji, posmieszmy się, bo widzę, że już nasi towarzysze zostawili nas z tyłu. My mieliśmy się zająć tymi działami i to zrobiliśmy skrupulatnie.
Бар 2. Вижу цель. Артиллерия. На 2 часа. Удаление 500 метров.
Jeszcze jakaś artyleria?
Осколочным. Работаю. Я, Барс, 5. Вижу цель. Грузовик. Стоит. На 2 часа. Удаление 200 метров.
Gdzie?
Пулеметом. Работаю. Я, Вепрь, 1. Цель уничтожена.
To był chyba jakiś Opel. Ciężaróweczka. Anyway. Od razu podpowiem, jaki jest trik. Pamiętacie, że w poprzednich misjach, jak coś się gorąco robiło w tym rejonie, to co przyjeżdżało? Co przyjeżdżało? Hen tam z naszej lewej. Kitku przyjeżdżało. No i niestety w tej misji też łatwo się domyślić. Robimy, szperamy za ich plecami. Kitku przyjadą. Ja pierdolę za przeproszenie. Nie, Kitku przyjeżdża, to jest niedobrze, to jest bardzo niedobrze, jest suboptymalnie wręcz, jak ja to lubię mówić. I musimy się na to niestety przygotować. To znaczy, tutaj by się przydał ten mem z tym starszym panem, który mówi I guess I die. <laughs> Ale tak, bo tak niestety jest, I guess I die. Anyway, o, jest ciężaróweczka, ale ona chyba się... O, zobaczmy. No, dobra. Możemy spróbować z nimi walczyć, bo ja sobie nawet wziąłem te EPCR-y, Armor Piercing Composite Rigid, taka amunicja specjalna podkalibrowa o zwiększonej penetracji na krótkich zasięgach. Oni powinni być do nas tak około 500 do 700 metrów, zależy, ale żeby ich zajść z boku, to musimy się schować do lasu. Więc nie wróżę nam wielkiego szczęścia ani powodzenia, ale możemy spróbować. Bo jak zostaniemy we wiosce, bo dosłownie tu się misja kończy, docieramy, zajmujemy tą wioskę, ten sowchoz
Вижу цель. Артиллерия. На 3 часа.
i to wszystko.
Удаление 50 метров.
A potem przyjeżdżają kitku i robią nam
Пулеметом. Работаю.
z dupy, że tak powiem, powstanie listopadowe.
Цель уничтожена.
Ha, klimatycznie, nie? A nie, nie. Jeżeli chcemy mieć jakąkolwiek szansę walki z kitku, to musimy Musimy się postarać. O, jakiś Magdar chyba jeszcze jest. Czy jak to tam się nazywało? Tak? A robnijmy temu dziadowi. Stru, nie ma. Pak 40 w ogóle. Anyway, wybieramy drogę przez las, bo nasi towarzysze trochę głupio robią, zostając sobie w centrum wioski. Za każdym razem jak grałem tą misję, to oni... Nic z nich nie zostawało. To po prostu kaput. Kapiszonen, tak? Czy whatever. Jedyny sposób, żeby T-34 76 mogło zrobić bubę kitku, znaczy go przestraszyć, to trzeba, no widzicie to czerwone, tam na nas naciera. No właśnie, to trzeba zajść kitku od boku. I zaraz się zacznie totalna hałastra. Weźmy sobie, no właśnie, EPCR-y załadujmy. W sumie ja mogę jeszcze tam podjechać trochę dalej. Zobaczyć, czy się da zrobić jakąś lepszą pozycję. One będą wjeżdżać do wioski. That's right. Mniej więcej tutaj gdzieś. W sumie nie, tutaj będziemy mieli jeszcze je od frontu, to odbijmy sobie. Dobra, nasi są za plecami.
Я, Барс, 5. Вижу цель. Танк.
<laughs> Tak, wiżu cel, tak, już.
Стоит. На 5 часов. Удаление 1100 метров. Бронебойным. Работаю.
Attention, enemy tanks to the south. Tak, tanki. Tylko, no nie takie tanki. I nasi towarzysze będą się dzielnie bronić do ostatniego w wiosce i tam generalnie giną. My możemy spróbować ugodzić kogoś tutaj od boku. Może tutaj się ustawmy. Musimy mieć jako taki wzgląd, I guess. O Boże, jadą kitku, widzicie? O tak, już widzę, jak my im bubę zrobimy. O, tu jest jakiś bliżej.
Вижу цель. Танк.
Движется на 12 часов.
No tak, nie robi to na nim chyba absolutnie żadnego wrażenia.
Удаление 400 метров. Пулеметом. Работаю. Я, Барс, 5. Вижу цель. Танк.
Czemu mnie to nie dziwi?
Движется на 5 часов. Удаление 700 метров.
Mój Boże.
Бронебойным. Работаю.
O Jezu, ile ich tu jest. No i dostał w burtę i co? O! I my żeśmy wreszcie też dostali. No trudno. Oh my god, the tank is on fire. <laughs> Cytując Chieftaina. Uciekamy oczywiście. No i to by było, moi kochani, na tyle. Jeżeli chodzi o tą misję, niestety. I no cóż, chociaż zginęliśmy, to misja jest zakończona powodzeniem. 8 dział, 4 transporty. A jak tutaj sytuacja wygląda, widzicie to i ten pogrom, tą ilość śmierci. Wszyscy tutaj giną. Wszyscy zginą. I tak niestety to było, ale jak widzicie, ten nasz ta dzielna szarża załamała ofensywę Niemiec. I to jest ważne.